Komu się nigdy nie zdarzyło, <laughs> że podczas mszy świętej, czy bardziej po mszy świętej wychodzi z kościoła i tak nie do końca pamięta, o czym tam było, o czym była ta Ewangelia, o czym były te czytania. No tutaj chyba nie ma nikogo doskonałego. Dzisiejsze zadanie, jakie proponują nam organizatorzy Zdrapki, to wypisać trzy rzeczy, które zapamiętaliście z Ewangelii bądź z homilii, bądź oczywiście może to być też z czytań, z psalmu i tak dalej. Ja się mogę podzielić taką historią. Pamiętam jeszcze, jak byłem ministrantem takim malutkim. Byłem właśnie, no z kolegami służyliśmy do mszy i po mszy ksiądz, jak już wyszliśmy do zakrystii, poprosił nas, żebyśmy, mówi, zrobię wam teraz zadanie, zrobię wam teraz quiz. Trzy pytania, ja wylosuję komu, kogo zapytam. To to pierwsze pytanie, którego ewangelisty była dzisiaj czytana Ewangelia? To może Filip. <laughs> Byłem jedyną osobą, która nie odpowiedziała na to pytanie, ale dzisiaj również podobnie się zdarza, że czasami tak jest. Dlatego propozycja, żebyście, jeżeli byliście już na mszy świętej, to weźcie sobie na przykład, nie wiem, no, Pismo Święte, czy poszukajcie w internecie dzisiejszych czytań, przeczytajcie je jeszcze raz i zastanówcie się, zobaczcie, co was, w którym momencie się zatrzymaliście, co was jakoś tak poruszyło. Możecie sobie zadać pytanie, dlaczego akurat ten fragment mnie poruszył i co Pan Bóg chce mi przez ten fragment powiedzieć, czego to dotyka w moim życiu. Jeśli nie byliście jeszcze na mszy, to proponuję, pomódlcie się przed, przed rozpoczęciem mszy, czy przed, czy przed czytaniami, krótko do Ducha Świętego, żeby otworzył wasze serca, żebyście byli w stanie dostrzec to, co On chce wam pokazać to w tych czytaniach, czego On chce w was dotknąć. I kiedy skończy się msza, kiedy wrócicie już do domu, czy może właśnie nawet przed kościołem, zastanówcie się nad takimi trzema rzeczami, które was dotknęły, które dla was są ważne z tej Ewangelii, które bezpośrednio was dotyczą, które do was bezpośrednio Pan Bóg te, przez te słowa powiedział. Dobrej niedzieli, trzymajcie się, powodzenia z Panem Bogiem, hej!